Nowa jednostka, budowniczy praktykant, taktyczny widok i tryb trudny. Witajcie wojownicy. Tak więc, żeby odblokować nową jednostkę, potrzebujecie zbudować baraki na poziom 11, które są dostępne od Town Hallu 14. Będzie was to kosztowało kilka milionów eliksiru. Po zbudowaniu baraków będzie dla was dostępna jednostka Druid, który, jak widzicie, leczy jednostki naziemne i powietrzne. Leczy 5 jednostek na raz, tak długo jak są nie dalej od siebie jak 3 kratki. Jak widzicie, kulka odbija się między jednostkami i leczy. Z każdym poziomem uzyskujecie dodatkowe życie i dodatkowe leczenie. Co warto zaznaczyć, w tej jednostce jest pasek ładowania i w momencie, gdy ten pasek ładowania się naładuje, druid zmienia się w niedźwiedzia, który jest swojego rodzaju tankiem dla armii. Ma nieduże obrażenia, ma życia podobnie do Tytana. Kolejną rzeczą, która weszła w aktualizacji, jest budowniczy praktykant. Kosztuje on nas zielone gemy. Jak on działa, już wam tłumaczę. Odblokowujecie go za 500 gemów. Później kolejny poziom też kosztuje 500 gemów. Kolejne dwa poziomy kosztują 750 gemów i później reszta poziomów kosztuje po 1000 gemów. Każdy poziom zwiększa prędkość, mnożnik pracy i działa on w ten sposób, że jeżeli macie go aktywnego, przypisujecie go do jednej z aktywnych budów i jakby zabiera wam, na pierwszym poziomie zabiera wam godzinę z czasu, na ostatnim poziomie zabiera wam 8 godzin z czasu budowy. Można go przypisać tylko do jednego budowniczego, żeby pomógł. I tak naprawdę jest fajnym dodatkiem, który pomoże nam w przyszłości zaoszczędzić gemy, żeby nie wydawać na builder potiony i tego rodzaju rzeczy. Trzecią rzeczą, jaką wyszła i działa to w walkach multiplayer, tak samo jak i w legendzie, to jest widok taktyczny. Po naciśnięciu jakiekolwiek budynku widzicie jego zasięg, czy przy wieżach zaklęć widzicie jakby zasięg aktywacji. Jak widzicie, wszystko ma swój zasięg, widzicie dmuchawy, w którą stronę są skierowane. Co ważne też powiedzieć, na eliksir kolektorach podczas ataku będzie też widać, ile jest w kolektorach, ile jest w magazynach.
Teraz tego nie widać, bo to jest Friendly Challenge, ale według mnie fajny dodatek, bo można sobie zobaczyć, jak wyciągnąć CC, czy dokąd sięga przeciwlotnicza i tego typu rzeczy. Czwartą, ale nie ostatnią jeszcze rzeczą jest tak zwany tryb trudny, który działa w Friendly Challenge'ach i Friendly War'ach. Można go włączyć, zaznaczając boxa, dając Friendly Challenge. Co on daje? Zwiększa obrażenia, jakie zadaje obrona i bohaterowie, którzy atakują, mają mniej życia o całe 10% i mniej ataku o całe 15%. Fajny tryb. Wydaje mi się, że będą go wykorzystywać przy turniejach, w mistrzostwach świata i tak dalej. Dla mnie to jest fajny tryb. Czemu? Przede wszystkim jak robię jakąś bazę na zwykłym trybie, wchodzę sobie w hard mode i po prostu atakuję ją na trybie trudnym i jakby rozwijam swoje zdolności jeszcze bardziej. Zostało także naprawione kilka błędów, takich jak na przykład Yeti. Wcześniej Yeti przy otrzymaniu większych obrażeń niż 600, nawet jeżeli powiedzmy otrzymał 1200 obrażeń na raz, jakby summonował jednego Yeti Mitesa, mimo że powinien summonować dwa, bo Yeti, nie wiem czy wiecie, jakby daje jednego Yeti Mitesa za każde 600 życia, które straci. Wcześniej było, że jakby to powiem trochę z błędem, że nawet jeżeli Yeti oberwał z kilku stron i za więcej niż 600, to i tak tylko jeden Yeti Mites wyskakiwał, teraz wyskakuje ich więcej. Został także naprawiony błąd ze Spikeballem, Fireballem, Seeking Shield, który po prostu celował wcześniej w środek budynku, a teraz będzie celował w ramkę budynku, co jest według mnie też fajne, bo będzie łatwiej wycelować Spikeballem czy Fireballem w jakiś budynek, który celujemy. Oprócz tego bardzo duże redukcje kosztów na różnych town hallach. Na niektórych poziomach jest to naprawdę śmieszne, bo na przykład Gold Storage zredukowany został o całe 50% na poziomie TH16, więc fajna praca w kierunku tego, by gracze rozwijali się szybciej. To by było na koniec w tym odcinku. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw łapkę w górę, zostaw subika, naciśnij dzwoneczek i co, do zobaczenia w następnym filmie. Hejka!